Spotykamy się po raz kolejny tutaj, w tym miejscu, pod aresztem śledczym na Rakowieckiej, w miejscu katowni, w którym byli mordowani nasi bohaterzy. Krótko, niech oni nadal będą dla nas wzorem do naśladowania, do walki o suwerenną i niepodległą Polskę. Niech będą dla nas nie tylko pamięcią, ale również przykładem do tego, jak nie można się poddawać nawet w trudnych chwilach. Tak, dzisiaj Polska jest w trudnych chwilach, jest w ogromnych opałach. Władze, które dzisiaj są pełnione przez Donalda Tuska i jego świtę, to środowisko wrogie naszej ojczyźnie. Dlatego dzisiaj, patrząc w tych wspaniałych bohaterów, musimy pamiętać o tym, że tej walki jeszcze nie przegraliśmy. My ją dopiero zaczynamy. Idziemy do zwycięstwa. Dzisiaj z politycznych postulatów powinniśmy pamiętać tyle, że w zmieniającym się świecie, w świecie, w którym dawne sojusze zaczynają pękać, gdzie ci, którzy udawali przyjaciół, okazują się dzisiaj wrogami, gdzie ci, którzy mówią o tym, że chcą z nami budować wielką, wspaniałą Europę, chcą nam wsadzać nóż w plecy. Tak więc dzisiaj pamiętajmy o tym, że tylko my, Polacy, sami musimy zadbać nie tylko o niepodległość, ale i o nasze bezpieczeństwo. Szukać sojuszy tam, gdzie są prawdziwe i uczciwe. Nie takie, które zamykają nam nasze lotniska, czy nie pozwalają na rozwój naszej infrastruktury gospodarczej. Dzisiaj powinniśmy wzywać jako polskie społeczeństwo do tego, żeby nie tylko budować silną armię, ale żeby przywrócić również w tej sytuacji ogromnego zagrożenia zasadniczą służbę wojskową, przeszkolenie wojskowe. Ja rozumiem, że to jest niepopularne, że politycy tego nie chcą mówić, ale jeśli chcemy mieć pokój, jeśli nie chcemy ginąć, tak jak ci nasi bohaterowie, to musimy o tym zacząć głośno mówić.
Kończąc, życzę Państwu, żeby ten marsz był nie tylko marszem, w którym idziemy razem, marszem zadumy, ale żeby też był pewną iskrą i energią do tego, żebyśmy wszyscy my tutaj włączyli się o prawdziwą, prawdziwą walkę o polską niepodległość. Bo to, że są przed nami prezydenckie wybory i to, że mają być przeprowadzone demokratycznie, nie daje nam gwarancji co do tego, że faktycznie tak będzie. Dziękuję bardzo. Cześć i chwała bohaterom! Bohaterom!
Tym, którzy zorganizowali to spotkanie. Dziękuję tym, którzy dzisiaj przypominają o bohaterstwie tych, którzy walką zbrojną po czterdziestym piątym roku zagwarantowali, że tu jesteśmy. Zagwarantowali, że polska formacja niepodległościowa przez te pięćdziesiąt sześćdziesiąt lat nieustannie działała najpierw zbrojnie, żołnierzami niezłomnymi, potem jako robotnicy, którzy co kolejne lata walczyli z komunistami, rolnicy, ale także wszystkie inne środowiska społeczne. Przez te pięćdziesiąt lat Polacy walczyli o niepodległość właśnie jako konsekwencja tradycji żołnierzy niezłomnych. I dlatego pan prezydent Kaczyński, Lech Kaczyński, to on przekazał ich pamięć i on przekazał ich wielkość. Przekazał ich wielkość wtedy, kiedy organizował działania mające zagwarantować bezpieczeństwo Polski, niepodległość Gruzji, gwarancję bezpieczeństwa Ukrainy, gwarancję bezpieczeństwa całej Europy, tak żeby nie doszło do sojuszu między Rosją a Niemcami. I dlatego, tak jak mordowani byli żołnierze niezłomni, tak zamordowany został prezydent Kaczyński nad Smoleńskiem. Z tego musimy sobie zdawać sprawę. Ci, którzy ukrywają prawdę o zbrodni smoleńskiej, to są ci sami, którzy ukrywali w latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych prawdę o walce o niepodległość żołnierzy niezłomnych. My musimy walczyć i być gotowi do tego, by ten człowiek, I ta formacja Donalda Tuska, która wspierała Rosjan, która dziś wspierała Niemców, która ma dążenia do tego, żeby Polski niepodległość zniszczyć gospodarczo, społecznie, ideowo, żeby nie było Polski, żeby nie było niepodległości. Dla nich żołnierze niezłomni nie istnieją, dla mnie nie, dla nich niepodległość formacji polskiej nie, nie istnieje. Dla nich Putin jest absolutnie człowiekiem, który nie jest odpowiedzialny za zbrodnię smoleńską, czyli za to, co ma zniszczyć Polskę. A my musimy pamiętać o przeszłości, a dzisiaj działać za niepodległość i o niepodległość, tak jak robili to żołnierze niezłomni. Żołnierze niezłomni to wielkość Polski. Niech oni i ich pamięć dla nas wszystkich jest codzienną wartością. Cześć i chwała bohaterom!
To wielki zaszczyt być tutaj dzisiaj z Państwem, z polskimi patriotami pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. I chcę przypomnieć, że pierwszy raz święto pierwszego marca odbyło się w moim rodzinnym Opolu w dwa tysiące dziewiątym roku i prezydent świętej pamięci, prezydent R P Lech Kaczyński podjął inicjatywę mojego środowiska i jest ustawa. Już po śmierci prezydenta R P Lecha Kaczyńskiego z dwa tysiące jedenastego roku o pierwszego marca Narodowym Dniu Pamięci o Żołnierzach Wyklętych. Na kilka tygodni przed katastrofą smoleńską prezydent R P podjął decyzję o skierowaniu tego aktu do Sejmu. I pamiętajmy o świętej pamięci prezydencie Lechu Kaczyńskim, który przywrócił pamięć o żołnierzach antykomunistycznego podziemia, o wszystkich formacjach, które walczyły w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego z sowieckim okupantem. I pamiętajmy o Lechu Kaczyńskim, który przywrócił pamięć o powstańcach warszawskich w dumnej Warszawie. I chcę, szanowni państwo, powiedzieć jedno. Precz z komuną! Precz z komuną! Pamiętajmy o tym! Precz z komuną! Komuną! Precz z komuną! Precz z komuną! Precz z komuną!
Poległo polskich żołnierzy.
Armio wyklęta, Warszawa o was pamięta, armio wyklęta, Warszawa. Bohaterom! Cześć i chwała! Bohaterom! Cześć i chwała!
Bohaterom! Cześć i chwała! Bohaterom! Cześć i chwała! Bohaterom! Cześć i chwała! Bohaterom!
Bóg, honor i ojczyzna!
Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna!
Coś chcę, żebyś tam była. Choć nas nie będzie, las zostanie lasem. Wśród brzus coś chcę, żebyś tam była. Choć nas nie będzie, las zostanie lasem. Zostań dla żołnierzy.
No kończymy, proszę Państwa, powoli ten Marsz Pamięci.
Słuchaj, gdzie ty jesteś jutro?
Dzisiaj wspominaliśmy, wspominaliśmy różnych wrogów państwa polskiego, wspominaliśmy wrogów, z którymi walczyli żołnierze wyklęci. Dzisiaj, dzisiaj podobne zagrożenie w środowiskach patriotycznych brakuje po prostu zwyczajnej formacji. Żołnierze wyklęci walczyli po prostu z ruskimi, z ruskimi ich pachołkami, którzy tutaj im służyli. Żeśmy o tym pamiętali, a nie dzisiaj gloryfikowali Rosjan jako tych, którzy mają nieść jakieś konserwatywne wartości. Państwo rosyjskie jest zawsze tym, które chce zniszczyć, Pol- chce zniszczyć Polskę, chce doprowadzić Polskę do upadku, a nasz naród po prostu chce wymazać z kart historii.